Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Age of History trzy. No i na wstępie patrzymy, czy wszystkie nam relacje się poprawiają, bo widzę, że tutaj jest źle. Bardzo źle. Ale chyba jest git. Dobra. Najpierw tak, punkty przewagi, bo już widzę, że tutaj efektywność oblężenia. Bo to oblężenie to nam idzie jakby chciało, a nie mogło. I teraz tak, gdzie całe moje wojsko? Przy granicy z Jemenem. Co ja z tym zrobię, że ja tutaj z Jemenem mam granicę? Wielkie nic. Yy, wspaniale, z Jemenem nie powalczę ze względu na to, że cywilizacją... Albo jednak powalczę zaraz. Dobra, nie ma problemu. Yy, no, <laughs> tak. A jak wygląda moja... Moje zasoby ludzkie? Dobrze wyglądają, kurde. No, spadaj mi stąd. Ja buduję tylko cztery budynki już. Nie chce mi się budować wszystkich. Kurde, tylko że są drogie. Albo trochę więcej niż cztery, bo jeszcze mogę świątynię budować, bo one dają kasę. I jeszcze tak, szpitale. Trochę. I schrony przeciwbombowe. I to wszystko, co ja tu będę już budować, bo mi się naprawdę nie widzi budować wszystkiego jak leci. Ech, dobra. Wszystkie te państwa pouwalać, bo to nie ma co sobie z nimi tak lecieć w relacje. Niesamowite, nic to nie zmieni. To Ukraina, nie wiadomo po co. Zaraz przestaniesz istnieć spokojnie. Nie ma się co obawiać. Dobra. Jest jak jest. Wojna wypowiedziana i można sobie z nimi zawalczyć. No, efektywność oblężenia to nam coś daje, nie? I to tak grubo coś daje. O, Pakistan płynie, no niesamowite. Ty to Pakistanie jednak jesteś. Tutaj, kurde, przejmują coś.
Okej. Stawiamy żądania. Biorę wszystko, już nie będę tutaj wymyślać. Dobra, wy się przesuńcie, a ja w tym czasie tak. Te dwie, nie wiem czy... Nie ekonomia, budynki. Bo nie wiem, czy mogę budować kopalnię diamentów jakieś, czy nie ma tu kopalni. Nie ma tu kopalni diamentów. Warto wiedzieć. Dobra. Okej. Okej, okej. Jeszcze dwie tutaj części. No to te dwie to można nie tworzyć nowej armii, bo to gówno jest. Najemników wezwać i tyle. Najemnicy są niesamowicie tani, a są też bardzo efektywni. Złącz i zatrudnij jakiegoś tam gościa, żeby był. I jeszcze najemników, bo mogę. Szkoda, że nie można naklikać, żeby kilka razy ich zatrudniło, no ale jest jak jest. Złączyć. I nawet coś takiego. Zasoby ludzkie to ja mogę ulepszyć, nie? Żeby były. Yy, no i przyrost naturalny, bo akurat przyrost nam się sypnął mocno. Mniejszy mamy, mieliśmy pięćset prawie. No a mamy mniejszy... Bo tak. Kurde, Pakistan po raz drugi ma do mnie problem. No co poradzić. Japonia mnie lubi, Kanada mnie lubi. Afryka mnie średnio obchodzi, Rosja jeszcze istnieje. Jakimś cudem. A Izrael ma sojusz z Iranem, który nic mu nie da.
No i elegancko. Dobra. Taki przyrost tam ulepszyć dwukrotnie i to będzie to. I wypowiadamy im wojnę. Kanada, Japonia i to tyle. Jeszcze mnie... Z... O kurde, cała Ameryka... Cała ta, cała Ameryka Południowa mnie znielubiła. A, bo cała Ameryka Południowa to Argentyna, okej. Chyba że tak. Dobra, niech, ule... niech się poprawiają relacje z tymi państwami większymi. Zresztą w dupie tam. Nie obchodzi mnie, co mają do powiedzenia. Kuwejt. A Kuwejt to na ropie, to dobrze. O kurde. Ale wojna. Dobra, niech se będzie. Gdzieś to mam. Kurde, nie tu. Gdzie lecisz? A Izrael to tutaj jakiś niesamowity nie jest. To jest Egiptu? Okej. Ale fajnie, że mam sojuszników, którzy pomagają. Eee, ja nic tutaj nie chcę. Chcę tylko... Znaczy nie tyle nic nie chcę, co nie chcę nic jakby od nich innego niż tereny, tak? To nie jest tak, że nie chcę nic, bo chcę wszystko. W tym wypadku dużo dość. Dobra, przyrost naturalny i nie interesuje mnie to. Mógłbym sobie połączyć z tym Egiptem, no. No dobra.
Co jeszcze? A, punkty przewagi. To w efektywność oblężenia bym poszedł. Gdzie jest efektywność oblężenia? Tutaj. I zasoby ludzkie. Kto mnie tam nie lubi? Wy mnie nie lubicie. Jakoś mnie to nie dziwi. Pół świata mnie nie lubi w końcu. Znaczy, no będzie lubić, tak? Nie mają wyboru. Kurde. Zostaw ten Sudan Południowy, na niego przyjdzie czas. Czadu zaraz i tak nie będzie, więc z Gwineą Równikową, tak? Tak, Gwineą Równikową nie ma co ogarniać nic, bo i tak ich zaraz nie będzie. A z Egiptem mogę sobie pogarszać relacje powolutku. Mi się tam poprawiają wszystkie. Yy, przy okazji sobie jeszcze sprawdzę, jakie oni budynki mają tutaj. Z kopalni, bo mnie kopalnie interesują, kopalnie srebra, jakieś tam kopalnie poboczne, ale to mnie średnio obchodzi. Farma szafranu. No, szafran. No i git. Dobra, posadzę te plantacje chmielu, bo tutaj i huty szkła, bo one mogą być spoko. Browary, mleczarnie, farmy cytryn. Daktylowe jakieś. A gdzie jest y, platformy wiertnicze? No tutaj jest ich dużo i mnie to nie dziwi wcale. Zasoby ludzkie. Wam się coś tam pomyliło? Białoruś może? Ech. Już bez komentarza to zostawiam nawet. Nie przeszkadza mi to. Kurde, ale wolno poprawia te relacje, nie mogę.
Róbcie co chcecie. O, Uzbekistan ma delikatny problem. Kenia, Wybrzeże Kości Słoniowej. Niech se będą tacy sprzymierzeńcy, co to niby jest. Gdzie wy macie stolicę? Stolica Luxor. Co to jest? Ludzie. Jakieś zadupie. Yy, Okej. Wbiłem się w chwilę dosłownie i już mam połowę ich państwa zajętą. No dobra. To ja się tam przejdę do tej ich stolicy może. To ja się do tego Luksoru całego przejdę. O, Kenia przyszła. No troszkę chłopaki za późno. No i będzie wzięte całe. siedemnaście milionów populacji. Boże, czy ja kolejny jakiś przyrost? Nie, brak generała. O kurde. Egipt to chyba lubiany był. To połowa to się ustabilizuje sama.
Mnie najbardziej interesuje Wybrzeże Kości Słoniowej. I Sudan to mam gdzieś. Lubi was ktoś? Ech. No tak. Lubi, ale... Czy ja wiem? Oj, coś w Sudanie. A nie, Republika Środkowoafrykańska. Czyli macie problem, okej. Okay. No to sobie idzie. Erytrea mnie nie lubi, naprawdę, Erytreo? Jesteś pewna? Dobra. Już nawet mnie nie lubcie. A no kurde, te diamenty przekonujące. Hmm. Diamenty. Te diamenty mnie bardzo przekonują. Ja się chyba przejdę Kamerunem do Gwinei Równikowej. I chyba tak właśnie zrobię, ja się do nich przejdę. Bo te diamenty są bardzo ciekawe. Bardzo mi się podoba ta możliwość posiadania dwudziestu dwóch procent światowych, yy, światowej produkcji, wydobycia w sumie, a nie produkcji, diamentów. Co prawda jestem top jeden, ale dwadzieścia dwa procent będę miał już ponad połowę gospodarki diamentowej. Jeżeli to tak można nazwać, więc jest fajnie. Będzie fajnie. Więc ja tam do chłopaków tutaj się przejdę. I ulepszę zasoby ludzkie. I przyrost. Dwa razy. I tak mnie znielubią wszyscy. A z Kamerunem co? Co wy mnie interesujecie?
O kurde, o kurde, ile z Nigerii idzie. No i pół Afryki mnie znielubiło, tak jak mówiłem. Mjanma to ma zawsze do mnie jakiś problem, ja nie wiem. To też Mjanmy, no to niech spadają. Sudan jeszcze mogę ogarnąć, bo jest jakiś problematyczny. Dobra. Stawiamy żądania. Oczywiście przebijamy się w ten sposób, żeby się dostać do Gwinei Równikowej. Bo Nigeria tu średnio cokolwiek do gadania ma pewnie. A to jest Gwinei Równikowej. I do Gwin- z Gwinei Równikowej już będzie niby Kongo mógłbym podbić i Gabon jeszcze. Choć nie, Gabonu bym nie mógł. Mm. Ale chyba nie będę tego robić. Chyba nie będę, no. Koniec oblężenia, okaż miłosierdzie, bo to nie ma co tutaj pozbywać się biednych ludzi.
Dobra. No właśnie, jak tam relacje z moimi sojusznikami? Dobre. To wypowiadamy wojnę. To będzie szybka wojna pewnie. pięćdziesiąt cztery procent, a praktycznie nic jeszcze nie zrobiłem, nie? O, już! Ojdź. To ja sobie Gwineo Równikowa wezmę. I jeszcze z Kongiem się na szybko dogadam. Dobra. O, ale będę miał poprawienie relacji. O kurde. Cały świat mnie nie lubi, nie? Będę musiał przystopować. Bo już mnie powoli nikt nie lubi. No, przystopować trzeba będzie. Ale najpierw chcę moje złoża diamentów. Są mi potrzebne do szczęścia. dwadzieścia procent. Będzie dobra. Brak generała. Jakiś tam się zatrudnił. O kurde. Dobra.
Okej. Zobaczę, może mogę mieć inny już. Bo to już będzie koniec tego filmu. Jak na razie. I chciałbym tylko polecieć, sprawdzić, czy nie ma tu może albo nowej budowli, albo może kopalni. Kopalnię diamentów trzy. Mam, posiadam kopalnię diamentów, nawet kości słoniowe. Dwie. O, ciekawe, ciekawe. Platformę wiertniczą gdzieś mogę postawić. Naprawdę fajnie. Jeszcze jedyne, czego mi brakuje, to kopalnia uranu, które tak się składa. Tutaj chyba są, tak? Jest to również drugi eksporter. Jeden największy mają, a jaki? Stal. No proszę, to zaraz skończy się wasza produkcja. No niestety. Patrzymy, jak to wygląda u nich skala. No kurde, ile oni mają kopalni, nie? Dużo mają. A ja jestem praktycznie ze wszystkiego top jeden. No jest moc. Dobra, ale co? Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. W ogóle potężnie Australia się rozrosła, nawet nie wiem kiedy. Fajnie. Będzie sojusznik. Więc dziękuję wam jeszcze raz. Mam nadzieję, że się podobało. No i pa pa.